Kurna, siedzę na jakiejś pustyni. Gdzie mnie ten portal wyrzucił? Ach, niech to. Po ćmoku, po ćmoku, po ćmoku, ćmoku, po ciemku, po ciemku. Zaraz, nie, to nie pasuje do rapu. Ach, kurde. Yy, zaraz, gdzie moja krótkofalówka? Plik ustawienia, to nie to. A, tu jest przycisk. No to pyk. Halo, mój panie z podziemi. Wiesz, że kapitan Gamijaga zgodnie z naszymi planami połączył się z cichymi mnichami i kurde, no rozwalają śpiącego Glambisia aż miło. Ten się ukrył w swej wieży. No i nie wiemy, co będzie dalej robił w sumie. Mamy chwilowy odpoczynek od śpiącego Glambisia, więc idę na piwko. No to do zobaczenia.
O, ja pierdykam, znów to samo. To już trzeci raz, jak jeżdżę po tych drogach. Kurczę blade. Halo? Jest tu kto?
Ho, ho! Dudni, dudni woda w cembrowanej studni. O, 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 o!
Hej, hej, halo? Kurwa, nic ci się nie stało? Ech, przyjdzie mi, kurczę, chyba iść na piechtę. Jednemu dudni woda w cembrowanej studni i wleciał do środka, a ja będę musiał bez samochodu. Ha, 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 ha. Niech to wszystko o, no, piekło pochłonie.
Jak miło, że mnie pan tu wezwał, służę pomocą. Zapraszam na dół. <laughs>
Nie!
Mówią, żem pokonany. Hehehehe. Ale ja nie powiedziałem ostatniego słowa. Kacaraba usia, sia, sia, sia. Jeszcze im pokażę. Oto kamień snów. Spełnia on życzenia w zamian za to, że daje ludziom koszmary. Życzę sobie, by potworki ze StarCrafta zaatakowały ziemię.
Hmm, czas na koszmarzenie. Ciuralla, ciuralla. <laughs>
O kurwa, wreszcie się zjawiliście. O panowie, wkurwiliście mnie do żywego. No ale jak może piwa dacie, to zapomnę o całej krzywdzie, co?
Heja, witaj. Chyba się na nas nie gniewasz, co? Za mały nem, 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 postój. Jestem Bronek, taki fajny dzwonek, taki mały dzwonek, to to dzwonek, to to Bronek. Taki mały, że wytrzeszcza gały. E, e, tak, ale ja wracam już do meritum. Mówisz, piwa chcesz, aby zapomnieć o tym, że cię wkurwiliśmy. No proszę, masz. Mam nadzieję, nie będziesz przeklinać, drogi przyjacielu. No, zresztą. O, o, Antek idzie. Antek, słuchaj, Piotrek tu przylazł. Wkurza się na nas, bo nie chcieliśmy przyjść wcześniej.
Pietrek, ty to nie podskakuj, dobra? To nasza melina i nie masz prawa tu kurwa pyskować. Rozumiesz, człowieku? No, to lepiej siedź cicho i pij to swoje przeklęte piwko.
No, ty Antek, nie pysz, nie pysz. Ja ci pokażę, gdzie są drzwi. Ty diabelski nasieniu.
Ej, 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 dobra, dobra, spokój panowie, spokój. Wszyscy tu jesteśmy równe ziomy, tak? Nie możemy, kurwa, się bić ze sobą. No, no. Sorry, że tak jest. Sorry, że się spóźniliśmy, Pietrek, ale nie bądź na nas zły. E, szwagier, zapuść no jaką muzę. Zabawimy się.